Siemanko w ten nowy dzień. 8 godzina rano, my zasuwamy. Będziemy szlifować, rozbierać rusztowanie. Wszystko, co tylko da się zrobić, będziemy to robić, bo jutro przychodzą sprzęty do kuchni. Wszystkie sprzęty do kuchni wchodzą, także jak najwięcej musimy zrobić po prostu, żeby one w garażu się zmieściły. Nie wiem, od czego zaczniemy, pewnie chaotycznie. Idziemy szlifować górę i musimy gdzieś jutro wsadzić te sprzęty. Magdalenka tu ogarnia pomału. No i co? Zabieramy się z robotą. Nie ma co tak bardzo pokazywać i nauczać, co robimy. No bo mamy dzisiaj takie organizacyjne rzeczy w domu. Tu przesunąć, tam przesunąć. Wiecie, jak to jest. Działamy.
Witam, witam. Emil myje właśnie to okno na klatce tutaj u nas. I co się okazuje?
Magda, ja papier muszę mieć chyba, czy nie?
Nie, chyba. To ci dam papier. Już ci przyniosę.
To daj, to daj.
Emil stoi na drabinie <laughs> i na rusztowaniu. Więc teraz to jest łatwe do czyszczenia. A co będzie, jak rusztowanie już będzie ściągnięte i będzie schowane? I teraz, żeby raz na jakiś czas przemyć to okno.
Magda, bo ja mam ten, ja chcę już przewracać.
Już? Co chcesz jeszcze powiedzieć?
Tak, daj papier, bo chcę przewracać już okno.
Dobrze, już. <laughs> Dobra, to ja kończę i idę po papier Emilowi. Ręcznik kuchenny, o tak. Już jestem, przyniosłam teraz, Emil zaraz będzie przewracał w drugą stronę. To jest akurat okno, ta strona była na zewnątrz, a teraz zaraz pomyję to, co było wewnątrz. A wewnątrz widzę, że jest pełno kropeczek, bo ona jeszcze nie była... Oj, dasz radę? O, i tak to wygląda. No to te kropeczki będzie ci ciężko pewnie zmyć. To może daj mi, co?
Nie, niech widzą, że ja sprzątam dom. Buduję, sprzątam, remontuję, naprawiam. Same plusy.
Czy jak to się mówi, znaczy jest złota rączka.
Złoty facet, Magda, a nie złota rączka. Złote łóżko to możesz sobie wynająć, a złotego faceta już nie poszukasz, bo już ich nie ma na świecie.
Ty, faktycznie coś się poprzylepiało. Ty, bo to z budowy wszystko.
No tak, no bo mówiłam, to było cały czas, wiesz... No było zabezpieczone w pewnych momentach, jak na przykład piana była tutaj purnie wrzucana, to było to wszystko zabezpieczone, ale...
Ja pierdzielę. Dobra, kochanie, to robota dla ciebie, a nie dla mnie. To nie ma takiej opcji. Ja jedynie mogę zwilżyć.
O, już tam pokapało tam po ścianie.
No i niech kapie. Farby mamy do bólu. Dobra, to tak to wygląda. Oddaję broń mojej żonie.
Broń.
Tak to wszystko wygląda. Się trochę pokapało tu na ścianę. Nie ma z tym żadnego problemu. Farba co prawda nie jest zmywalna w tym pomieszczeniu. Już widzę, że to jest błąd. Tutaj też powinna być zmywalna, tym bardziej, że są okna do mycia. A ja, jak mówiłem wcześniej, będę szlifować cały arsenał plamek. Także zabieram się za robotę i ponowne malowanie. Kurczę, nie powtarzajcie moich błędów. Słuchajcie, no odwaliłem lipę, nie? No co wam będę ukrywać? To wszystko, co zaznaczyłem ołówkiem, niestety dałem ciała, bo zaprawiłem to wszystko na raz. Przebija. Nie wolno takich rzeczy robić, że przebija. Nie wolno takich rzeczy robić, że zakreślacie ołówkiem. Czyli ja ten pokój już maluję trzeci raz tym fugerem, zaraz farby nie będę miał. To już wiem, że nie starczy nam w tych planach, co planowaliśmy na ten pokój, następny, jeszcze następny i garderobę, bo już daliśmy ciała po całości. Już kończymy ten jeden pokój, tyle razy malowany. I następny będę musiał ścierać ołówek papierem ściernym. Te wszystkie kółeczka, które narobiłem, bo żadna farba nie jest w stanie tego pokryć. To tak, żebyście o tym wiedzieli. Jeżeli zaprawki będziecie robić, nie zaznaczajcie ich w ogóle, po prostu dobre światło weźmiecie i pod kątem i tak będziecie widać, gdzie leciały zaprawki. Dużo godzin zmarnowaliśmy, myśleliśmy, że się będziemy męczyć nad myciem okna, ale okno tylko spryskaliśmy, odszczekaliśmy, przejechaliśmy, jest już na gotowo, chodźcie, zobaczcie. Zaraz zdemontujemy całą klatkę, tam była tylko drobna poprawka jeszcze szpachelkiem przy oknie i tutaj ten narożnik jeszcze pomalowałem cały, nie? I jest gitara, nie? Także rozbieramy klatkę, będziemy gruntować, wchodzimy ze śmieciami tutaj do tej siłowni. No jest minus, że ja to ołówkiem zaznaczałem. Teraz wszystkie tamte plamy, które są, bo cały czas się skoncentrowaliśmy na tej siłowni. Wszystkie tamte plamy że będę musiał ścierać, to jeszcze Ołówek na dodatek, nie? No dobra, to taka wrzutka. Ja zasuwam dalej i do następnej wrzuty. Oczywiście te zaprawki pierw robiłem normalnie, małe zapraweczki, a teraz maluję po całości, czyli tak jakby wyszło, że 3 razy musiałem ten ołówek przemalować, nie?
Znaczy podkładem i chyba farbą, nie?
No nie, no podkłady ołówek nie robiłem, Magda, podkładem przecież.
No nie.
Ja mówię już po ołówku, gdybym ja nie zrobił zaprawek tą farbą tego ołówka, to normalnie bym papierem ściernym go i by było to szybciej. No ale że już pomalowałem naraz farbą ten ołówek, no to już się nic nie da zrobić, bo próbowałem ścierać papierem ściernym, ale już się nie dało, nie?
A, no, no.
Niestety. Ale co tam? Wiecie, że ja babole odwalam, to przynajmniej będziecie wiedzieć, czego nie robić u siebie. No ale ja się uczę, słuchajcie, na szczęście ja się uczę na swoim, a nie na czyimś. Za swoje pieniądze i na swoim domu, nie? Gorzej jak ktoś się uczy za nie swoje i nie na swoim. Także ja tutaj każdą mój błąd sobie wybaczam i nie czuję się winnym. Bo ja się uczę, żeby zostać fachowcem za swoje pieniążki. To na tyle. Magda powiedziała, że już urządza wystrój na grubo, także nie wiem, co ona robi. Nie wiem, po co jej ten tapczan tutaj, ale ciężko się domyślić. Taka wrzuta. Lecimy z robotą dalej.
Troszeczkę posprzątaliśmy, jak już przed chwileczką widzieliście u góry. Tutaj Miejsce jest zrobione na te dwie palety płytek. One pójdą tutaj w tą stronę, znaczy w tą stronę, no pod tą stronę, pod szafy, ponieważ właśnie potrzebujemy miejsca na ten sprzęt do kuchni. No i działamy sobie tutaj teraz na dole. Rusztowanie ściągnęliśmy. Także jesteśmy, właśnie fajnie już się chodzi, już wygodnie. Emil zagruntował ten.
Pokaż całą górę, bo cała góra już jest w połowie skończona, już tam nie będzie zmian, nie?
Tak, Emil właśnie tutaj mówi, że już tutaj nie będzie robiona góra, ponieważ klatka jest zrobiona cała, znaczy pół klatki. Ale tak jak właśnie mówiliśmy, okno, tu wszystko jest u góry na gotowo. No i ta cała strona będzie, o tak jak widzicie, do malowania na dwa razy. Jest zagruntowana, a dalej będzie farba. A teraz Emil robi tutaj, dokańcza salon, bo w salonie jeszcze brakowało tutaj prawie całego sufitu, bo tylko zrobił poprzednim razem kawałek i tą stronę i tamte dwie ściany. A dzisiaj właśnie dokończał kawałek tutaj i musi cały sufit jeszcze zrobić. Nie wiem, czy mnie słychać, bo ja do tyłu tutaj gadam. A ja wzięłam drabinę, zaraz tutaj będę robiła jeszcze narożniki w rogach. Tam robiłam wcześniej też. W tym małym, znaczy nie we wiatrołapie, tylko tutaj przy kuchni, przy tym pierwszym świetle tutaj. A teraz będę robiła zaraz resztę.
I tak to wygląda, moi drodzy parafianie. Póki maluję i wiem, co robię, to jest ok, ale niedługo będę wchodził w etapy, o których w ogóle nie mam pojęcia, czyli będę kładł, słuchajcie, 64 metry gdzieś kwadratowe kafelek na klej tutaj. Także nigdy tego nie robiłem. Jak wyjdzie fale Dunaja, to mam wtopę, to mam kucie, nie?
No ale na ścianie robiłeś. To co innego?
Nie wiem. Nie mam pojęcia. Na ścianie nie mierzyłem łatą chyba, czy idzie prosto, tylko klipsy ściągałem i poszło jakoś. Nawet nie pamiętam, jak ja to zrobiłem. Po prostu biorę coś w rękę i wiem, jak się robi. <laughs> Tak to wygląda.
No i co? No i schody. Schody muszę przemyśleć, bo powiem wam, że internet huczy w komentarzach i jest 50 na 50. Takiego czegoś nigdy nie spotkałem. Także bardzo dużo ludzi, no 50% mówi, żebym zostawił te schody w spokoju. Także to muszę przemyśleć, bo to nie jest gdzieś tam 10%, to jest 50%, to jest pół na pół, no to...
No i twoja żona też mówi. To jest... <laughs> Ja od razu tak mówiłam, żeby zostawić tak jak jest.
Tylko ja nie wiem, czy ty wiesz, że baby i ryby nie mają głosu.
No zaraz dostaniesz tutaj <laughs> od większości kobiet i ode mnie pierwsza tutaj ci szczelę.
Akurat w moich statystykach wiem, że kobiety mnie oglądają w 30%, resztę to samce. Także spokojnie tam.
<laughs> No to ode mnie dostaniesz takiego chlapacza.
No dobra, to na tyle tej wrzuty. Czekam na klapacze, grę wstępną i do później.
<laughs> Jesteś, wiesz co.
Się cieszy. Dobra, na tyle. Zasuwamy dalej. Dalej, Magda, rób coś, wiesz, że ja nie lubię, jak ktoś stoi i nic nie robi. Nie lubię takiego czegoś.
Tak. Teraz ja postoję i podryguję tobą. <laughs> Także zasuwaj, raz, dwa.
Podryguję to, bo dobry tekst w ogóle, nie?
Zasuwaj, tylko tam, wiesz, tak dokładnie rób to.
Po co? I tak na handel idzie buda.
No na pewno.
To po co dokładnie?
Już ci mówiłam.
Misiu, jeszcze ci nie powiedziałem, ale na Audi nas nie stać.
Już pokazywałeś mi ostatnio.
Co, Audi?
Nie, inne samochody. <laughs>
Zobaczymy, co będzie. I właśnie oto nasza Audi odjeżdża. Po Audi. Widzimy ją ostatni raz. Żegnaj, A6.